Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie żyją niewzruszoną wiarą, doświadczając pokoju i Bożego prowadzenia nawet w najtrudniejszych momentach? Co oni wiedzą o modlitwie i Bożej mądrości, co pozwala im pokonywać największe wyzwania? W tym filmie odkryjemy duchowe sekrety ukryte na kartach Biblii, prawdy, które mogą odblokować moc modlitwy i Bożej mądrości w Twoim życiu. Dowiedz się, jak modlitwa może stać się czymś więcej niż słowami rzuconymi w przestrzeń, jak może stać się bezpośrednim połączeniem ze Stwórcą. Poznaj inspirujące biblijne przykłady, które pokazują, jak Boża mądrość prowadziła ludzi do pokonywania niemożliwych przeszkód. Oglądając ten film, nauczysz się wzmacniać swoje życie duchowe, dostrajać swoje serce do Bożej woli i doświadczać realnych odpowiedzi na swoje modlitwy. Ten materiał nie tylko inspiruje, może zmienić sposób, w jaki łączysz się z Bogiem. Modlitwa jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, które Bóg dał człowiekowi, aby mógł nawiązać z nim bliską i głęboką relację. Jednak dla wielu osób pozostaje tajemnicą, jak dokładnie modlitwa działa i dlaczego jest tak istotna w życiu duchowym. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre modlitwy zdają się otwierać niebiosa, podczas gdy inne pozostają bez odpowiedzi? Kluczem do zrozumienia tego jest uświadomienie sobie, że modlitwa nie jest jedynie praktyką religijną, ale duchową bramą do Bożej obecności, która przemienia nasze życie. Modlitwa jest jak klucz, który odblokowuje drzwi do duchowych błogosławieństw. Wyobraź sobie drzwi prowadzące do pokoju pełnego światła, pokoju i obfitości. Wszystko, czego dusza potrzebuje, znajduje się po drugiej stronie, ale te drzwi pozostają zamknięte, dopóki nie użyjesz właściwego klucza. Modlitwa jest tym kluczem. To nie tylko słowa wypowiadane w ciszy naszego serca, ale akt duchowy, który łączy nas z Bogiem. Kiedy modlimy się z wiarą i szczerością, nie tylko otwieramy te drzwi, ale pozwalamy Bożej obecności wypełnić nasze życie. Jednak modlitwa to coś więcej niż narzędzie do uzyskiwania odpowiedzi na nasze prośby. Jest to przede wszystkim sposób na nawiązanie relacji z Bogiem. Modlitwa zbliża nas do naszego Stwórcy, pozwala nam doświadczyć Jego miłości i prowadzenia. W tym dialogu odkrywamy, że Bóg nie tylko słucha, ale także przemawia do naszych serc, objawiając swoją wolę i plan dla naszego życia.
Modlitwa staje się więc mostem, który łączy niebo z ziemią, umożliwiając nam zanurzenie się w Bożej obecności. Gdy zaczynamy traktować modlitwę jako klucz do relacji z Bogiem, zauważamy, że ma ona moc przemiany nie tylko naszych okoliczności, ale przede wszystkim nas samych. Często przychodzimy do Boga z długą listą próśb, oczekując, że natychmiast spełni nasze potrzeby, ale prawdziwa moc modlitwy polega na jej zdolności do przemieniania naszego serca. Kiedy spędzamy czas w modlitwie, otwieramy nasze życie na działanie Ducha Świętego, który usuwa nasze obawy, leczy rany i formuje nas na obraz Chrystusa. Modlitwa jest więc procesem przemiany wewnętrznej, który przygotowuje nas na przyjęcie Bożych odpowiedzi. Ta wewnętrzna przemiana jest kluczowa, ponieważ pozwala nam lepiej zrozumieć Boże plany i intencje. Modlitwa nie polega jedynie na przedstawianiu naszych potrzeb, ale na poddaniu się Bożej woli. Gdy nasze serca są przemieniane, zaczynamy dostrzegać, że to, co Bóg dla nas przygotował, jest zawsze najlepsze, nawet jeśli czasami różni się od naszych oczekiwań. Modlitwa uczy nas pokory i zaufania, cech, które są niezbędne, aby żyć w harmonii z Bożym planem. Kiedy zaczynamy doświadczać tej głębi modlitwy, dostrzegamy jej niesamowitą moc. Jest ona niczym narzędzie, które nie tylko zmienia nas, ale także pozwala nam wpływać na otaczający nas świat. Przykłady biblijne, takie jak modlitwy Mojżesza czy Anny, pokazują, że modlitwa z wiarą i szczerością może otwierać drzwi do cudów. Mojżesz, modląc się za Izraelitów, nie tylko uzyskał Boże przebaczenie dla nich, ale także pogłębił swoją relację z Bogiem. Anna, która z głębi serca prosiła o syna, doświadczyła nie tylko spełnienia swojej prośby, ale także przemiany swojego życia, powierzając swojego syna Bogu. Jednak aby nasza modlitwa była skuteczna, musimy nauczyć się podchodzić do niej z właściwym nastawieniem. Modlitwa nie jest jedynie mechanizmem uzyskiwania tego, czego chcemy. To akt wiary, który wymaga od nas pełnego zaufania Bogu.
Jeśli przechodzisz przez trudności, pamiętaj, że nie jesteś sam. W e-booku Poza udrękami, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, dowiesz się, jak znaleźć prawdziwy pokój, nawet w największych trudnościach życia.
Nie pozwól, by troski odebrały ci spokój. Pobierz e-booka teraz i doświadcz pokoju, który pochodzi od Boga, przewyższającego wszelkie ludzkie zrozumienie.
Jezus sam powiedział: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. F. Mateusza 7:7. Ale kluczowe jest tutaj zrozumienie, że odpowiedzi na nasze modlitwy przychodzą zgodnie z Bożą wolą i w Jego doskonałym czasie. Ostatecznie modlitwa jest darem od Boga, który daje nam możliwość doświadczenia Jego obecności i mocy. Jest to klucz do duchowego wzrostu i narzędzie, które pozwala nam żyć zgodnie z Bożym planem. Kiedy zaczynamy traktować modlitwę jako coś więcej niż rytuał czy obowiązek, odkrywamy jej głęboki sens i moc przemiany. Ta podróż modlitewna prowadzi nas do zrozumienia, że modlitwa jest przede wszystkim relacją, dialogiem z naszym kochającym Ojcem, który zawsze słucha i działa na nasze dobro. Modlitwa jako klucz duchowy otwiera nas na nieskończone możliwości, ale jednocześnie wymaga od nas pełnej uwagi i zaangażowania. W świecie pełnym rozproszeń i wyzwań modlitwa staje się oazą, w której możemy odnaleźć pokój i siłę. Ta duchowa praktyka nie jest jednak wolna od przeszkód. W kolejnych rozważaniach przyjrzymy się, co może blokować skuteczność naszych modlitw i jak te przeszkody przezwyciężyć, aby doświadczyć pełni błogosławieństw, które Bóg dla nas przygotował. Modlitwa, choć potężna, może zostać osłabiona przez niewidzialne przeszkody, które z pozoru wydają się błahe, ale w rzeczywistości blokują przepływ Bożej mocy w naszym życiu. Często nawet nie zdajemy sobie sprawy, że te bariery istnieją, ponieważ ukrywają się w głębi naszego serca, w naszych codziennych nawykach lub w nieodpowiednim podejściu do modlitwy. Zrozumienie tych przeszkód i nauczenie się, jak je przezwyciężać, jest kluczowe, aby nasze modlitwy były skuteczne i otwierały nas na pełnię Bożych błogosławieństw. Jedną z najbardziej destrukcyjnych przeszkód w modlitwie jest brak przebaczenia. Jezus jasno powiedział, że przebaczenie jest fundamentem relacji z Bogiem i innymi ludźmi. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam przewinień waszych. Mateusza 6, 14, 15. Brak przebaczenia działa jak mur, który odgradza nas od Bożej łaski i uniemożliwia nasze duchowe wzrastanie.
Gdy trzymamy w sercu urazy, nie tylko izolujemy się od innych, ale również zamykamy się na Boże działanie. Nasze modlitwy stają się jałowe, ponieważ brak przebaczenia uniemożliwia prawdziwą szczerość i otwartość przed Bogiem. Nie jest łatwo przebaczać. Często ból i poczucie niesprawiedliwości wydają się zbyt głębokie, by je zignorować. Ale przebaczenie nie oznacza usprawiedliwiania zła ani zapominania o tym, co się wydarzyło. To decyzja, by powierzyć sprawiedliwość w ręce Boga i uwolnić swoje serce od ciężaru gniewu. Przebaczenie jest darem, który dajemy nie tylko innym, ale przede wszystkim sobie, pozwala nam żyć w wolności i pokoju. Kiedy otwieramy nasze serca na przebaczenie, odblokowujemy duchowe kanały, przez które Boża łaska może swobodnie przepływać, a nasze modlitwy odzyskują moc. Kolejną przeszkodą, która osłabia naszą modlitwę, są rozproszenia umysłowe. W dzisiejszym świecie, wypełnionym technologią, obowiązkami i nieustannym pośpiechem, koncentracja na Bogu podczas modlitwy staje się prawdziwym wyzwaniem. Ile razy zaczynaliśmy modlitwę, by po chwili zauważyć, że nasze myśli błądzą gdzieś indziej, wokół listy rzeczy do zrobienia, problemów w pracy czy codziennych trosk. Rozproszenia odrywają nas od głębokiej komunii z Bogiem i sprawiają, że modlitwa staje się powierzchowna. Jezus, nauczając o modlitwie, zachęcał, by znaleźć miejsce odosobnienia i ciszy. Ty zaś, gdy się modlisz, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. Mateusza 6:6. Izdebka, o której mówi Jezus, to nie tylko fizyczne miejsce, ale także stan naszego serca. Modlitwa wymaga świadomego odcięcia się od zewnętrznych bodźców i skupienia na Bożej obecności. Praktyki takie jak medytacja nad Pismem Świętym, wyciszenie przed modlitwą czy powtarzanie fragmentów z Biblii mogą pomóc nam ukierunkować nasze myśli i głęboko wejść w dialog z Bogiem. Jednak rozproszenia nie zawsze są wynikiem zewnętrznych czynników. Czasami wynikają one z naszych wewnętrznych lęków i niepokojów. Gdy przychodzimy do Boga z obciążonym sercem, trudno jest nam skupić się na Jego obecności. W takich chwilach pomocne może być uczciwe wyznanie swoich obaw i trosk na początku modlitwy. Apostoł Piotr zachęca: wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. 1 Piotra 5:7. Gdy oddajemy nasze zmartwienia Bogu, otwieramy się na Jego pokój, który uspokaja nasze serca i pozwala nam skupić się na Nim.
Trzecią istotną przeszkodą, która osłabia modlitwę, jest brak zgodności z Bożym Słowem. Często modlimy się o rzeczy, które nie są zgodne z Bożą wolą, a potem zastanawiamy się, dlaczego nie otrzymujemy odpowiedzi. Modlitwa nie jest narzędziem do manipulowania Bogiem, ale środkiem, przez który poddajemy nasze życie Jego prowadzeniu. Jezus nauczał swoich uczniów, by modlili się, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Mateusza 6:10. To przypomnienie, że modlitwa powinna być aktem podporządkowania się Bożej woli, a nie próbą narzucenia Mu naszych planów. Zgodność z Bożym Słowem oznacza, że nasze modlitwy powinny być zakorzenione w Pismach Świętych. Biblia jest objawieniem Bożej woli i przewodnikiem, który pomaga nam zrozumieć, o co i jak się modlić. Na przykład zamiast modlić się o sukces w pracy jedynie dla własnych korzyści, możemy prosić Boga o mądrość, aby nasza praca przynosiła chwałę Jego imieniu i służyła innym. Modlitwa zgodna z Bożym Słowem jest zawsze skuteczna, ponieważ odzwierciedla Jego serce i plany. Przezwyciężenie tych przeszkód, braku przebaczenia, rozproszenia i niezgodności z Bożym Słowem nie jest łatwe, ale jest kluczowe dla naszej duchowej drogi. Kiedy pozwalamy, by Boża łaska i mądrość kierowały naszym życiem, nasze modlitwy stają się bardziej autentyczne, głębokie i pełne mocy. Bóg pragnie, abyśmy zbliżali się do Niego z otwartym sercem, gotowi przebaczać, skupiać się na Nim i poddawać się Jego woli. W ten sposób nasze modlitwy otwierają drzwi do Bożych błogosławieństw i przemieniają nasze życie na Jego chwałę. Modlitwa, aby była naprawdę skuteczna, wymaga pewnych fundamentalnych zasad, które zakorzenione są w Piśmie Świętym i nauce Jezusa. Nie chodzi o recytowanie idealnych słów czy stosowanie technik, ale o podejście, które oddaje naszą wiarę, pokorę i zaufanie wobec Boga. Modlitwa jest nie tylko dialogiem z Bogiem, ale również aktem, który pozwala nam kształtować naszą relację z Nim. Dlatego warto zrozumieć, jakie zasady czynią modlitwę potężnym narzędziem w życiu każdego wierzącego. Podstawą każdej skutecznej modlitwy jest wiara. Bez niej modlitwa staje się pustym rytuałem, który nie ma mocy ani głębi. Autor listu do Hebrajczyków przypomina: bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Hebrajczyków 11:6. Wiara to nie tylko przekonanie o istnieniu Boga, ale przede wszystkim pełne zaufanie, że On jest w stanie odpowiedzieć na nasze modlitwy w swoim doskonałym czasie i według swojej woli.
To wiara pozwala nam modlić się z pewnością, że nasze słowa nie trafiają w próżnię, ale są słyszane przez Wszechmogącego Stwórcę. Bez niej modlitwa staje się jedynie mechanicznym powtarzaniem fraz, pozbawionym żywej relacji z Bogiem. Wiara jest kluczem, który otwiera drzwi do Bożej mocy, ale musi być to wiara niezachwiana. Jezus powiedział: jeśli będziecie mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd tam i przesunie się, i nic niemożliwego nie będzie dla was. Mateusza 17:20. Te słowa pokazują, że wiara, nawet jeśli wydaje się mała, ma ogromny potencjał, jeśli jest szczera. To nie nasza siła ani umiejętności sprawiają, że modlitwa działa, ale zaufanie w Bożą wszechmoc i dobroć. Kiedy modlimy się z taką wiarą, Bóg działa w naszym życiu w sposób, który często przekracza nasze wyobrażenia. Wiara pozwala nam widzieć rzeczy niemożliwe w świetle Bożej obietnicy. Jednak sama wiara nie wystarcza, jeśli nie jest połączona z autentyczną szczerością serca. Bóg nie patrzy na to, jak pięknie formułujemy nasze modlitwy, ale na prawdziwość naszego serca. Jezus ostrzegał przed modlitwą na pokaz, przypominając, że hipokryci modlą się, aby być widziani przez ludzi, a nie aby zbliżyć się do Boga. Powiedział: Ty zaś, gdy się modlisz, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. Mateusza 6:6. Szczerość w modlitwie oznacza, że przychodzimy do Boga tacy, jacy jesteśmy, bez udawania i bez maskowania naszych słabości. To właśnie w tej szczerości Bóg może nas dotknąć, przemieniając nasze serca i odpowiadając na nasze potrzeby. Szczerość serca w modlitwie prowadzi nas do kolejnego kluczowego elementu – wytrwałości. Modlitwa skuteczna to nie tylko jednorazowy akt, ale ciągły proces. Jezus opowiedział przypowieść o wdowie, która nieustannie domagała się sprawiedliwości od sędziego. Mimo że sędzia był niegodziwy, w końcu uległ jej wytrwałości i spełnił jej prośbę. Jezus podsumował tę historię słowami: a Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, a zwleka w ich sprawie? Łukasza 18:7. Ta przypowieść uczy nas, że Bóg pragnie naszej wytrwałości w modlitwie, ponieważ wytrwałość jest dowodem naszej wiary i zaufania. Często odpowiedzi na nasze modlitwy przychodzą w czasie, który wydaje się nam opóźniony, ale to właśnie w tej cierpliwości uczymy się poddania się Bożemu planowi.
Wytrwałość w modlitwie nie oznacza jednak prób wymuszenia odpowiedzi na naszych warunkach. Wręcz przeciwnie, skuteczna modlitwa zawsze jest podporządkowana Bożej woli. Jezus w ogrodzie Getsemani modlił się słowami: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich, wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Mateusza 26:39. To potężny przykład, jak modlitwa może być aktem podporządkowania się, a nie narzucania własnych pragnień. Boża wola jest zawsze doskonała, choć czasem trudna do zrozumienia. Kiedy modlimy się, poddając nasze pragnienia Bożemu prowadzeniu, zyskujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ostatecznym elementem skutecznej modlitwy jest modlenie się w imieniu Jezusa. Jezus powiedział: O cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jana 14:13. Modlitwa w imieniu Jezusa to nie tylko dodanie formułki na końcu, ale wyraz wiary w Jego autorytet i Jego dzieło odkupienia. Kiedy modlimy się w imieniu Jezusa, uznajemy, że to przez Jego ofiarę mamy dostęp do Boga. Modlitwa w Jego imieniu jest również zgodna z Jego misją i charakterem. Prośby, które przynosimy, muszą być zgodne z tym, co przynosi chwałę Bogu i dobro Jego Królestwu. Każdy z tych elementów, wiara, szczerość, wytrwałość, podporządkowanie Bożej woli i modlitwa w imieniu Jezusa tworzy fundament skutecznej modlitwy. Kiedy wprowadzamy je do naszego życia modlitewnego, odkrywamy, że modlitwa nie jest jedynie aktem religijnym, ale dynamiczną relacją z Bogiem, który zawsze słucha i działa. Taka modlitwa nie tylko przemienia nasze życie, ale również staje się narzędziem, przez które Bóg zmienia świat wokół nas. Biblia jest pełna niezwykłych historii ludzi, których życie zostało przemienione przez modlitwę. Te świadectwa nie tylko ukazują moc dialogu z Bogiem, ale również uczą nas, jak modlitwa może być skuteczna, jeśli jest pełna wiary, szczerości, wytrwałości i podporządkowania się Bożej woli. Kiedy patrzymy na przykłady postaci biblijnych, takich jak Anna, Mojżesz czy Salomon, widzimy, że ich modlitwy nie były zwykłymi słowami, lecz głębokimi aktami wiary, które poruszyły serce Boga. Historie te są nie tylko inspiracją, ale także przewodnikiem dla nas, jak budować nasze życie modlitewne. Anna, której historia jest opisana w pierwszej księdze Samuela, jest wzorem modlitwy szczerej i pełnej wiary.
Anna była bezdzietna, co w jej kulturze było postrzegane jako wielka hańba. Jej serce było przepełnione bólem i rozpaczą, ale zamiast oddawać się rezygnacji, zwróciła się do Boga w modlitwie. Jej słowa były nie tylko prośbą, ale wyrazem głębokiego oddania i zaufania. Anna obiecała, że jeśli Bóg da jej syna, poświęci go na jego służbę. To, co wyróżnia jej modlitwę, to nie tylko jej intensywność, ale także szczerość. Anna nie ukrywała swojego bólu, nie próbowała udawać przed Bogiem. Otworzyła przed Nim swoje serce w pełni. Ta szczerość poruszyła Boga, który odpowiedział na jej prośbę, dając jej syna Samuela, przyszłego proroka Izraela. Historia Anny przypomina nam, że Bóg nie szuka perfekcyjnych słów, ale serca, które są szczere i gotowe zaufać Jego prowadzeniu. Podobnie jak Anna, Mojżesz jest kolejnym przykładem człowieka, który poprzez modlitwę doświadczył Bożej mocy i obecności. Mojżesz miał wyjątkową relację z Bogiem. Rozmawiał z Nim twarzą w twarz, jak przyjaciel z przyjacielem. Jego modlitwy były często pełne wyzwań, ponieważ jako lider Izraela stawiał czoła nieustannym problemom, od buntu ludu po potrzeby logistyczne. Jednym z najbardziej poruszających momentów w życiu Mojżesza była jego modlitwa na górze Synaj, gdy błagał Boga o przebaczenie dla Izraelitów, którzy złamali przymierze, czcząc złotego cielca. Mojżesz nie tylko wstawiał się za swoim ludem, ale także był gotów poświęcić siebie, mówiąc: przebacz ich grzechowi, a jeśli nie, wymaż mnie z księgi, którą napisałeś. Wyjścia 32:32. Ta modlitwa pokazuje, jak głęboka była jego relacja z Bogiem i jak ważne było dla niego dobro wspólnoty. Mojżesz uczy nas, że modlitwa wstawiennicza ma ogromną moc, gdy jest pełna miłości i oddania. Z kolei historia Salomona, syna Dawida, uczy nas, jak modlitwa może być aktem mądrości i pokory. Kiedy Salomon został królem Izraela, miał możliwość poprosić Boga o cokolwiek – bogactwo, władzę, długie życie. Jednak Salomon poprosił o mądrość, aby mógł sprawiedliwie rządzić ludem Bożym. Jego modlitwa, zapisana w pierwszym Księdze Królewskiej 3:9, była wyrazem głębokiego zrozumienia, że bez Bożego prowadzenia nie jest w stanie wypełnić swojej roli. Bóg był tak poruszony tą prośbą, że nie tylko obdarzył Salomona mądrością, ale także bogactwem i pokojem. Salomon pokazuje nam, że skuteczna modlitwa nie polega na dążeniu do własnych korzyści, ale na poszukiwaniu tego, co przynosi chwałę Bogu i dobro innym.
Jego przykład zachęca nas, abyśmy w naszych modlitwach szukali przede wszystkim Bożej mądrości, która prowadzi nas w każdej decyzji. Najdoskonalszym wzorem modlitwy jest jednak sam Jezus Chrystus. Jego życie było przesiąknięte modlitwą od wczesnych godzin porannych, gdy odchodził na pustkowie, aby być sam na sam z Ojcem, po najtrudniejsze chwile Jego misji, takie jak modlitwa w ogrodzie Getsemani. Jezus uczy nas, że modlitwa jest nie tylko prośbą, ale także aktem poddania się woli Ojca. W Getsemani, wiedząc, co go czeka, modlił się: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich, wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Mateusza 26:39. Ta modlitwa pokazuje Jego człowieczeństwo, lęk przed cierpieniem, ale jednocześnie pełne zaufanie do Ojca i gotowość do wypełnienia Jego woli. Jezus uczy nas, że prawdziwa modlitwa wymaga pokory i podporządkowania, nawet wtedy, gdy Boży plan wydaje się trudny do przyjęcia.